A I jest właściwie obecny w większości organizacji, e, takich globalnych organizacji i raczej to się nie zmieni, raczej będzie tylko rósł, bo jest tam, e, mówiąc bardzo kolokwialnie, kupa pieniędzy do wyciągnięcia. Firmy bardzo potrzebują tych rozwiązań. Chyba nie ma szans dzisiaj bytować jako organizacja i, i przodować w wyścigu z konkurencją bez tego A I. Natomiast jednocześnie, poza tym, że ten A I się prężnie rozwija, to um, jak niedawno doniósł Business Insider, dziewięćdziesiąt pięć procent inicjatyw nie przynosi realnego zwrotu z tych inwestycji, czyli firmy ładują, pompują w to kasę, a potem przychodzi menadżer i mówi, e, e, słuchajcie, e, no fajnie, wdrożyliśmy, jakaś tam poprawa pro-, produktywności jest, ale jednocześnie nie widzimy realnej poprawy tego, jak funkcjonuje nasza organizacja, a w szczególności nie widzimy żadnego, mm, odbicia w, w obrocie.